I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
One thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to remind myself how I tried. So.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wiedźmin 2 Zabójcy Królów. Witam Was bardzo serdecznie i tak jak mówiłem w materiale z MW3, problemy techniczne związane z nagrywaniem Wiedźmina i dlatego nie było go. Kiedy on miał być? W sobotę. Nie było go w sobotę. Dobra, mamy porozmawiać z Zoltanem Chiwajem. A tak, mamy jeszcze level. I słuchajcie, tak jak przechodziłem wtedy, miałem spory problem z pokonaniem Letho. Tego zabójcy królów. O kurwa, spoiler. <laughs> Sorry. Tak, będzie potem walka z Letho. I on lubuje się w znakach. Bardzo lubi znaki. Obrażenia od znaków. Queen. Byśmy poszli sobie w Queena, bo on też lubi sobie używać tego Queena, aby byśmy sobie cały czas używali tego, napierdzielali sobie tego Queena i coś tam mu brali, bo on też Arda używa, a my byśmy sobie używali tylko Queena i ten Ard by chyba nam nic nie robił wtedy, tylko by nam niszczył Queena, ja bym sobie rzucał drugi raz i ciachał go. I chyba tak trzeba będzie zrobić. Tak więc bierzemy lepszego Queena, bo powiem wam, no Queen naprawdę ratuje dupę. Ratuje i to nie raz. Bo na razie to jesteśmy, choć jesteśmy Wiedźminem, jesteśmy takim chłystkiem. Mamy mało życia i naprawdę mogą nam sporo zrobić. Nawet jak wypierdzieli na nas banda zwykłych nekerów. No to jest przejebane. Cały czas Queen, uniki daje jakoś radę. <clears throat> No a póki co trzeba bawić się z Queenem. Żeby potem jak już będziemy sobie brać te talenty na żywotność, no to wtedy już będzie łatwiej. Ale póki co trzeba używać Queena.
No, pułapka by mnie ciachła. Nawet jej nie widzę, ale tu już coś idzie do mnie. O kurwa. Nie ten miecz, jak zwykle! Zmień miecz! Zaraz. Dobry mam miecz. Utopiec. Utop się! Dziadzie, a nie, ty już nie żyjesz, ty już się utopiłeś. O, patrzcie, ile życia mam. Dobra. Jest okej, jest okej. Trzeba będzie trochę się zregenerować. Weźmiemy tu parę rzeczy. Tak po prawdzie, w sumie moglibyśmy sobie porobić jakieś eliksirki. Ja coś tam nabrałem chyba. Mam parę składników. W sumie mam wszystkie składniki. To bardzo dobrze. Co by nam się tu przydało? Co to daje? Olej nie. Filtr to daje... Aha, to jest do znaków. Gawron. Eliksir zwiększa obrażenia zadawane mieczem. No w sumie to by nam się też przydało, ale duża toksyczność jest. Duża jest toksyczność. Aczkolwiek jeden zawsze można stworzyć. Zawsze można, gdy to nie wyjdzie, zawsze można powrócić z save'em, nie? Krew falki. Olej zwiększa maksymalne obrażenia miecza. Nie wiem, czy ja nie mam jakichś eliksirów, <laughs> olejów. To byśmy sobie użyli olej <clears throat> przy walce z Letho. Na pewno by nam to pomogło. Chociaż to oleje, wiecie, tak. Taki pic na wodę zawsze, ale <clears throat> zawsze coś tam pomoże. O, co tam jest samą? Petarda. Petardy, ja się nigdy w petardy nie bawiłem. Odporność na truciznę, podpalenie, krwawienie. Nie wiem, czy Letho nam robi krwawienie. Podpala, nie za bardzo podpala, ponieważ on nie używa igni. On bardziej lubuje się w Ardy i w Queena. A tego Queena to ma potężnego, powiem wam. Dobra, jaskółkę można zrobić, tak, bo tam chyba już nie mam jaskółek. Gdzieś tu piszę w ogóle, ile mamy? Nie, albo ja nie widzę. <clears throat> Dobra. O, zobaczcie. <clears throat> Taka sama toksyczność. <clears throat> Co mi jest dzisiaj? <clears throat> Nie, żygać nie będę, spokojnie, napiję się. Napiję się i można ruszać dalej w bój. Tak, ruszać Wiedźminem. Odpoczniemy sobie do popołudnia. Od razu nam się chyba zregeneruje to życie, którego, no dokładnie, którego nie mieliśmy. Okej, dobra, idziemy tam.
Kurwa, pułapka. Se pobiegłem. Nie ma co. Dobra, chodźcie. Dawaj tutaj. Łota! Zapierdala poprzez tych wrogów. Z jednego na drugiego skacze. Nie powiem, że to mi się bardzo podoba oczywiście. Giń, szmato! Jo? Heh, szybko. Chociaż można wrócić jeszcze po składniki alchemiczne.
Muszę wysadzić to gniazdo.
O kurde.
Muszę wysadzić to gniazdo.
Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Ty, jaka dziura! Ciekawe, czym to można wysadzić.
Muszę wysadzić to gniazdo.
Kurde, niemożliwe w tym miejscu. Cholera. Ciekawe, czy petardę jakby się tam wrzuciło. Czy nie ma... Nie mam kompletnie nie mam pojęcia, bo nie robiłem czegoś takiego nigdy.
Zdychaj.
O, tu jest. Cofaj, cofaj! Nie to! Bierzemy Queena. Teraz póki mamy Queena, to chuj nam mogą zrobić. Taka prawda, nie? Myślałem, że on żyje. Chciałem mu pomóc tego, a to... No. Ostatnio zauważyłem taki problem u siebie w montowaniu, że mam po prostu za... Gdzie to idzie? <clears throat> Że mam za cichy mikrofon. Znaczy nagrywa się wszystko ok, ale nie ściszam materiału i no chujowo się to ogląda, bo sam jak oglądam ten swój materiał zrobiony, tak, no to chujowo mi się to ogląda, no to co dopiero wam. Tak więc pomyślałem, że no przy każdym materiale, jak będę go montował, muszę ściszać trochę materiał z gry i ciutkę podgłaszać komentarz, żeby lepiej to było słychać.
A nagrywam teraz i tak osobno komentarz, osobno gameplay, więc to jest banał, żeby coś takiego zrobić, a satysfakcja większa, gdy wam się lepiej to ogląda. Dobra, ładuj się, Zdzichu. Zdzichu się załadował. Można iść po Zoltana. Będziesz tak chodził cały czas z tym mieczem na wierzchu?
Zachowuj się.
Zachowuj się, kurwa.
Jeszcze jeden taki numer i zrobię się zły, jasne?
Dobra, dobra. Ty ciesz się, że z kutasem na wierzchu nie chodzę, tylko z mieczem.
Pozdrawiam.
Szukamy Zoltana. Nie, Trisiunia nie teraz. Później do ciebie wpadnę. Na razie chcę pogadać z Zoltanem.
Dobrze cię widzieć, Zoltan. Właściwie co tutaj robisz?
Długo by opowiadać. Zasrane to życie. 6 lat tyrasz jak wół, słuchasz bździn starego Breckenrixa. Klejnoty kupujesz. Zerwała zaręczyny. A ja dureń gawota się uczyłem. Ale chuj tam, było, minęło. Czniacie Udorę, młotownię w Novigradzie i wszystkich Breckenrixów świata. Wracam do handlu.
O, powalczymy.
Jak tam twoje mięśnie, Zoltan?
Twarde jak bycze jaja. Siłowanie to krasnoludzka specjalność.
Bycze jaja.
No.
Musimy się kiedyś spróbować.
Choćby i teraz.
Dawaj.
No to pokaż te bycze jaja.
Tylko nie wiem, czy dam radę tą myszką, bo ostatnio miałem problem. Musiałem zmieniać na... Musiałem odpalać tą optyczną, a na laserowej coś ciężko mi szło. A, dałem radę. <clears throat> To specjalnie sobie przygotowałem bezprzewodówkę.
Masz łapsko jak i madło.
Łatwo nie było.
Jak kiedy spotkasz moich starych kompanów, Jarpena czy Sheldona, musisz się z nimi spróbować. <laughs> Zdziwią cię.
Dobra, ale muszę i tak z tą jeszcze... Nie ty! Ty siedź i chloj! Bo tylko to potrafisz. Bo jak się napierdolisz, nie musisz brzdąkać.
Zoltan, mam do ciebie prośbę.
Dla ciebie wszystko.
Słyszałem, że znasz okolicznych Scoia'tael.
A, chodzi ci o to, co jakiś fiucio wykrzyczał na rynku.
Muszę się dostać do Iorwetha.
Wiesz, nie myśl sobie, że ze Scoia'tael jestem za pan brat. Iorweth mnie nie cierpi. Dlaczego chcesz się z nim widzieć?
On wie, gdzie jest królobójca.
Iorweth? Przecież to zwykły rzezimiech jest. No ale dobra. Nie ma co siedzieć na życi. Chodźmy, opowiesz mi wszystko po drodze.
No to idziemy.
Prowadź, Zoltan.
Kto ci w ogóle powiedział, że mam kontakty ze Scoia'tael?
Loredo.
Kutas.
A, za to chciał cię powiesić. Za konszachty z wiewiórkami.
Jakie rwał jego mać konszachty? Spotkałem paru, owszem, ale żeby od razu konszachty?
Uważaj na siebie, synku.
Co wiesz o ich dowódcy?
Mówią, że Iorweth jest szaleńcem, ale Scoia'tael słuchają go jak matki.
Wszystko w porządku?
Wiesz, skurwiel, czego chce.
Mam nadzieję, że mi powie.
Powiem ci z dwojga złego, Loredo jest większy kutas.
Bo chciał cię powiesić?
Podburza mieszkańców przeciwko nieludziom. Chodzą słuchy, że kombinuje z królestwem Kaedwen.
To bez sensu. Na co liczy?
Jak to na co? Kaedwen chętnie przyłączy kolejne ziemie i nada Loredo przywileje. Chodź, przed nami jeszcze kawał drogi. Geralt, idziesz czy nie?
No.
No wracaj tutaj!
No ty jesteś za mną. Wow, coś tu idzie.
Nigdy się nie nauczył.
No i git, idziemy dalej. Andeli, Andeli, epa, epa. Pamiętacie to?
Musimy wejść głębiej w las. Mam nadzieję, że nie zmienili hasła.
Ło! Ło! Fuck! Queen! No nie pierdol! Spierdalaj! Dobra, udało się. <clears throat>
Hasła? W co ty grasz, Zoltan? Przecież wiesz, że możesz mi zaufać.
A, bo to już tutaj, to nie potrzebuję w sumie teraz.
Wiem, ale... Scoia'tael zaproponowali mi dowództwo jednego komanda.
Ile tego? Spierdalaj! Spierdalaj! Spierdalaj, kurwa! Mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma mnie tu. Ładnie się regeneruję. Kurwa, ile tego.
Nic dziwnego, że Loredo chciał cię powiesić.
Spierdalaj, spierdalaj! Idź, idź, kurwa, idź! No właśnie trzeba tak robić, jak nie ma się życia. Przynajmniej tak można przetrwać. I silny! Dobrze.
Ale jesteś brzydki.
O, nie mam Queena! Kurwa, ile tego paciarajstwa się tu nabrało. Skąd to wylazło w ogóle? Wow, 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 wow! Dobra, nie mam Queena. Mam. Jedziesz! Dobra.
Jesteśmy na miejscu. Tu się z nimi spotykałem.
Wiem. Celują do nas z łuków.
Co? Nie, no, Geralt, wiem, że jesteś czujny jak żuraw, ale sobie nie dworuj.
Podaj hasło.
Ale komu?
Pospiesz się.
Ja Kierkegaard!
Nie zrzyj się. Czego tu szukacie?
Odzew!
Heidegger. Zadałem pytanie.
Prowadź do Iorwetha!
Po co?
Gdybyśmy chcieli gadać z tobą, nie kazalibyśmy prowadzić się do waszego przywódcy.
Ale Iorweth nie chce z wami rozmawiać.
Mówił ci?
Odejdźcie stąd, dopóki jeszcze możecie.
Chcecie nas przestraszyć? We dwóch? <laughs>
<clears throat> Na drzewie siedzi jeszcze czterech.
Skąd wiesz?
Słyszę oddechy. Jeden z nich jest chory albo zażył fistech.
Skąd wiesz?
Bo sapie jak tur.
I co? Zmiękły elfie fujarki?
Chcemy tylko porozmawiać z Iorwethem.
Czekajcie na polanie. Wiesz gdzie, krasnoludzie. Przekażemy informację Iorwethowi.
A przekazujcie sobie! Geralt, idziemy. Wiem, co sobie wykombinowali. Byłem tam raz.
O czym ty gadasz?
To miejsce to leże potwora. Wielkiego kurwiego syna z muszlą na plecach.
Krabopająk w tych okolicach? Niemożliwe.
Nie wiem, jak się to nazywa, ale wiem, że jest straszne. Wpuścili nas w pułapkę.
Ten już nie ma życia w ogóle.
Trudno. Idziemy.
Nie chcę wiedzieć, jak oni tu wleźli. Ale dziwne to było.
Jesteśmy na miejscu. To świństwo grasuje tam na dole.
Dokładnie tam, gdzie mamy czekać na Iorwetha.
Nie inaczej. Co robimy?
Dawno nie walczyłem z krabopająkiem.
A ja rwał jego mać jeszcze nigdy. I wcale nie żałuję.
Poczekaj na mnie.
A ty co? Masz mnie za jakiegoś miękkiego kutasa?
No teksty to w tej grze mają zajebiste, nie powiem. O, wróć, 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 co tu mamy? Jakiś grzibek.
O tym miejscu mówiły elfy.
Dobra, i taka taktyka.
To, co się zbliża, na pewno nie jest elfem.
Spierdalać. Dobry miecz, dobry. Queen!
No, czas na ciebie, Geralt. Potwory to nie moja specjalność.
No taka taktyka na krabopająka. O, spierdolił mi tego, Queena. I najlepiej silnym, bo najwięcej mu robi. Chociaż można silny i dwa razy. No i trzeba spierdalać. Czyli Queen. Podbiegamy. Silny. O, skulił się. O chuj. Silny i... A! Kurwa, muszle złożył. To ja chyba robiłem dwa razy szybki i raz silny. Coś takiego. Chyba tak robiłem właśnie. No jak spierdala! No kurwa. Tak, dwa razy i silny. Bo jak się jebnie z silnego, to się chowa w muszli. Raz, dwa, a nie. A i tak mu z silnego zarąbałem. W sumie to nie, różnie jest. Zależy, kiedy mu się chce w muszle chować. O, dwa razy silnego teraz mu rąbnąłem. O, teraz się w muszle schował. Chowaj się! No właśnie. Dobra, czekamy na Queena.
A. On też obrywa od tego naszego Queena. To jest też bardzo fajne. Chowaj się, chowaj się! Już mało życia mu zostało. O, fuck. Zdychaj! Dobra, nie, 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 jeszcze nie. O, zajebałeś mi go, a ja chciałem finishera zrobić, wypierdolić mu kurwa łeb. Aj, Zoltan. Zawiodłeś mnie.
Piękne przedstawienie, Gwynblade. Zastanawia mnie tylko, po co zadawać sobie tyle trudu, skoro na końcu czeka nierówna walka i pewna śmierć.
Mógłbym zapytać cię o to samo.
Czego ode mnie chcesz, Wadgern? Mów szybko, zanim zabiję was obu.
Puść Zoltana, Iorweth. Masz mnie.
Mam was obu. Wiedźmina, który najwyraźniej szuka brzydkiej śmierci. I krasnoludzkiego zdrajcę, który pluje na honor swych pobratymców.
Wiesz, na co pluje chędożony durniu? Na waszą całą zasraną zgraję, przez którą giną niewinni ludzie!
<laughs> Niewinni ludzie. Nawet zabawne, gdy wykrzykujesz to z przejęciem.
Chcę królobójcy. Chcę Letho. Człowieka, za którego zbrodnie jestem ścigany.
Gdybyś nie był pachołkiem Foltesta, nikt by cię nie ścigał. Oczekujesz, że wydam ci jedynego dłan, który na cokolwiek się przydał?
Letho cię zdradził. Chciał dogadać się z twoim towarzyszem, Ciaranem.
Ciaran Ep Easnilien nie żyje. Jego wojownicy zginęli w zasadzce 2 tygodnie temu. Kłamstwo ma krótkie nogi, Gwynblade.
Żyje. Jest na barce ranny, ale żywy. Sprzeciwił się Letho. Jego oddział zapłacił za to najwyższą cenę.
Jeśli to, co mówisz, jest prawdą, dłan zginie. Ale samo słowo nie wystarczy.
To co, wciąż ufasz temu zabójcy?
Jeśli mnie okłamujesz.
Jeśli kłamie, to Ciaran też.
Sprawdzimy to. Zobaczymy, co Letho odpowie na twoje rewelacje.
Gdzie on jest?
Ruiny Kalmewed. Nie wiem, czego tam szuka, ale lubi to miejsce. Komando będzie nas osłaniać. Gotowy?
Dobra, słuchajcie. Letho zabijemy w następnym odcinku, bo muszę sobie zrobić taką przerwę. Może jutro się pojawi? Może tak. Jak wrócę z roboty, od razu Wiedźmina machnę. Tak więc do jutra, trzymajcie się. Dzięki za oglądanie. Cześć!